Gdy Jezus z Piotrem, Jakubem i Janem zstąpił z góry i przyszedł do uczniów, ujrzał wielki tłum wokół nich i uczonych w piśmie, którzy rozprawiali z nimi. Skoro go zobaczyli, zaraz podziw ogarnął cały tłum i przybiegając, witali go. Piękne przywitanie Jezusa. Jezus wstępuje z góry przemienienia po przemienieniu, bo to jest następny fragment po przemienieniu pańskim, o czym rozmyślaliśmy w sobotę. I widzimy tą reakcję. Najpierw jest jakiś spór, jakieś rozmowy, jakaś taka, jakiś taki szum ogólny, jakieś rozmowy, jakieś spory. I nagle pojawia się Jezus i cały tłum zwraca uwagę na Niego. Cały tłum patrzy, uwielbia Go, podziwia Go, przybiega do Niego i wita Go. Piękny obraz, piękny obraz. Trochę mi się to kojarzy. U nas na przykład ta parafia jest, można powiedzieć, niewielka w porównaniu z polskimi parafiami, choć jest kilkadziesiąt czy nawet kilkaset osób. I często ludzie, jak przychodzą w niedzielę przed mszą, siadają w tych ławkach i o, nie widzieli się długo, tu jeszcze coś porozmawiają, tam porozmawiają. Jest taki trochę szum przed, przed mszą. I zaczyna się msza i nagle wszystkie, cały ten szum się kończy, wszyscy zaczynają modlić się, śpiewać, cała uwaga idzie na, na Jezusa. I to jest taki obraz, myślę, że wewnątrz nas też, jak zaczynamy naszą modlitwę, to czasem jest w naszej głowie taki szum, jeszcze tysiące spraw, jeszcze jakieś spory, jeszcze jakieś rozmowy, coś wspominamy, myślimy. I trzeba, żeby w naszej modlitwie był taki moment, cała uwaga na Jezusa, cała uwaga na Jezusa. Wszystko wyłączamy, wszystko, od wszystkiego się odłączamy, tylko Jezus. Spróbujmy tak zaczynać modlitwę, że tylko Jezus, cała uwaga, tak jak ten tłum, który podziw ogarnął cały tłum i przybiegając witali Go. Żeby coś takiego działo się w nas na początku naszej modlitwy. Dalej widzimy, czego dotyczy ten spór, co się tam dzieje. Jest człowiek, który ma syna, który ma ducha niemego. I ten ojciec przychodzi do Jezusa, mówi, że twoi uczniowie nie mogą wyrzucić, nie mogą sobie poradzić z tym, choć wyrzucali już wiele złych duchów, w tym momencie nie mogą sobie poradzić, uczniowie sami nie bardzo wiedzą, o co chodzi, czemu nie mogą. I reakcja Jezusa: o plemię niewierne, dopóki mam być z wami, dopóki mam was cierpieć, o plemię niewierne. I później ciekawe, jak czytamy ten opis tego, co się tam działo, czytamy, że na widok Jezusa duch zaraz począł szarpać chłopca, tak że upadł na ziemię i tarzał się z pianą na ustach. Co my byśmy zrobili, widząc, widząc takiego chłopca? Pewnie byśmy zaraz biegli, żeby szybko pomóc mu, żeby mu się nic nie stało. A co robi Jezus? Jezus zapytał ojca, od jak dawna to mu się zdarza?
Z jednej strony możemy na to spojrzeć, warto by na to spojrzeć w taki sposób, że Jezus chce do końca wysłuchać człowieka. Że nie tylko biegamy za tym, żeby tu natychmiast coś zrobić, coś poradzić, ale wysłuchać człowieka, wysłuchać do końca, w czym jest problem. Wysłuchać do końca. My często nie słuchamy ludzi, my nie chcemy słuchać, my działamy szybciej niż wysłuchamy. Człowiek przychodzi z jakimś problemem, my już chcemy działać, my już mamy gotową odpowiedź. Nie, wysłuchaj tego człowieka do końca. Wysłuchaj do końca. I co się okazuje? Czemu Jezus chce wysłuchać go do końca? Bo później ta rozmowa wygląda tak. Ten człowiek mówi, od dzieciństwa często wrzucał go nawet w ogień i wodę, żeby go zgubić, lecz jeśli możesz, co, zlituj się nad nami i pomóż nam. I Jezus odpowiada, jeśli możesz? Wszystko możliwe jest dla tego, kto wierzy. I wtedy człowiek, natychmiast ojciec chłopca zawołał, wierzę, zaradź memu niedowiarstwu. Czemu Jezus wysłuchał go do końca? Bo się okazało, że główny problem to nie jest opętanie czy choroba syna. Główny problem to jest brak wiary ojca. Ojciec tego syna miał małą wiarę. Nie wierzył, wątpił. I to był główny problem. Jezus pokazuje, to jest główny problem. Nie to, że twój syn jest opętany, tylko to, że ty nie masz wiary. Jeśli byś ty miał wiarę, to byś ten problem opętania nie byłby problemem. Wszystko można, wszystko można dla tego, kto wierzy. Wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy. Jeśli masz wiarę, to możesz wszystko, to sobie poradzisz z tym. Problem jest w tym, że nie masz wiary. I wiele naszych problemów, które my mamy, to nie jest problem w tym, co my widzimy, że to jest problem. W tym, co my przeżywamy, martwimy się, wpadamy w jakąś depresję, w, w tym, czego się boimy, w tym, co strasznie nas jakoś martwi, co, co w ogóle nie widzimy, nie widzimy żadnej perspektywy. Nie jest problem w tym, co my myślimy, że jest problem. Problem jest w tym, że w nas nie ma wiary. I to jest największy problem naszego życia. Można powiedzieć, to jest jedyny problem naszego życia, że nam brakuje wiary. Bo jeśli my mamy wiarę, to ja przychodzę do Pana Boga, przychodzę do Jezusa, oddaję Mu problem. Problem jest załatwiony. Ja oddałem go Bogu, a Bóg wszystko może. Bóg sobie z tym poradzi. Więc ja już nie muszę przeżywać, nie muszę się martwić, bo ja oddałem. Ale my nie wierzymy w to. Nam nie brakuje tej wiary, dlatego się martwimy, dlatego się boimy, dlatego tak przeżywamy. Główny problem, brak wiary. I pięknie zrozumiał to ten ojciec. Zrozumiał to ten ojciec i mówi do Jezusa, wierzę.
Zaradź memu niedowiarstwu. Pomóż mojemu niedowiarstwu. Czyli wierzę, Panie, ja wierzę. Ja wierzę, że Ty jesteś Bogiem, ja wierzę, że Ty możesz, ale moja wiara jest jeszcze zbyt mała. No i co ja mam robić? Ja nie mogę sobie z tym poradzić. Pomóż mi, żeby ta moja wiara była większa. Pomóż mi z tym największym problemem mojego życia. Pomóż mi. Czyli już nie prosi tylko o syna, nie prosi, żeby Jezus pomógł synowi, ale prosi już dla siebie, pomóż mojemu niedowiarstwu, zaradź mojemu niedowiarstwu. Czyli już rzeczywiście zrozumiał, problem nie jest tam, problem jest we mnie. Zaradź mojemu niedowiarstwu. Piękna prośba. Warto, żebyśmy też tak się często dzisiaj modlili tymi słowami. Wierzę, Panie, zaradź mojemu niedowiarstwu. Wierzę, Panie, zaradź memu niedowiarstwu. Żebyśmy my, widząc jakieś problemy, coś martwiąc się, przeżywając, bojąc się czegoś, żebyśmy uświadomili sobie, że to nie problem jest tam, problem jest we mnie, problem jest w braku wiary, w małej mojej wierze i modlili się, wierzę, zaradź memu niedowiarstwu. I końcówka tego dzisiejszego czytania. Gdy przyszedł do domu, uczniowie pytali go na osobności, dlaczego my nie mogliśmy go wyrzucić. Rzekł im, ten rodzaj można wyrzucić tylko modlitwą i postem. A więc są różne rodzaje złego ducha, różne rodzaje wpływu złego ducha na człowieka, różne rodzaje opętania, różne rodzaje naszych problemów. Jest taki problem, jest takie opętanie, jest taki wpływ złego, złego ducha, że ja wezmę różaniec, pomodlę się na różańcu, koronka, czy przyjdę na mszę świętą, czy pójdę do spowiedzi, pójdę do komunii, problem jest rozwiązany. Wszystko się zmieniło. I czuję, jak, jak zły duch odszedł, jak już jestem wolny. A jest taki rodzaj, że możemy się latami modlić i nic. To nie jest tak, że nic. Ale trzeba wiele modlitwy i postu, wiele czasu modlitwy i postu, modlitwy popartej postem, wyrzeczeniem, umartwieniem, jakąś ofiarą, żeby sobie z tym poradzić. Ale my często nie prosimy. My często tak pomodliliśmy się i tracimy wiarę. Nic nie pomoże, nic już z tego nie będzie, Bóg mnie nie słyszy. Nie jest problem, że Bóg mnie nie słyszy, problem jest w tym, że wiary nie mamy. Bóg nas słyszy, to nie w Bogu jest problem, w nas jest problem. I często my niewystarczająco mocno walczymy o człowieka na modlitwie, przez modlitwę i post. Niewystarczająco modlimy się do skutku, będziemy się modlić, zbieramy jeszcze innych, będziemy się wszyscy modlić za tego człowieka, będziemy częściej chodzić do kościoła, więcej się modlić, żeby tylko uratować tego człowieka. Często brakuje nam takiej wiary. Wiary na modlitwie. I warto jeszcze, za dwa dni post się zaczyna. I usłyszeć te słowa, że ten rodzaj można wyrzucić modlitwą i postem. Co my będziemy robili przez te czterdzieści dni? Modlitwa i post. I im więcej będzie modlitwy i postu, umartwienia, wyrzeczenia i modlitwy, Tym więcej poradzimy sobie ze złym duchem, tym bardziej tego złego ducha wygnamy z siebie, ze swoich bliskich, z otoczenia, z naszej ziemi, z naszej ojczyzny. Wyrzucimy złego ducha, im więcej będzie modlitwy i postu, bo ten rodzaj można wyrzucić modlitwą i postem. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.